Dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Tym razem jesteśmy na szlaku do K W K Czeczott, do dawnego K W K Czeczott. Tam już aktualnie nie ma wydobycia węgla, tylko jest jakieś, jakaś przeróbka węgla czy coś takiego. W każdym razie nie jest istotne to, co tam jest robione, ponieważ naszym celem jest łapanie pociągów, które jadą tym szlakiem. To jest naszym celem, więc na tym się skupiamy. W tamtą stronę, w którą teraz patrzysz, jest posterunek Górki Ściernie, czy też stacja. Miano tego miejsca również nas specjalnie nie interesuje, ponieważ nas interesuje znowu złapanie tutaj składów pociągów, które mogą jechać tym szlakiem. W tamtą stronę właśnie dawne K W K Czeczott. No i, i stoję teraz w takim trochę wąwozie. Jest całkiem wietrznie. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Myślę, że tak. Myślę, że w tym miejscu, w którym jestem, nie ma specjalnie silnego wiatru. Także byłem już tutaj na tym szlaku raz, to znaczy byłem kilka razy. Raz byłem właśnie tam, czy tam, no raz byłem przy K W K Czeczott w Woli. Kilka razy byłem przy Górkach Ściernych, ale tylko raz postanowiłem, że przejdę się tym szlakiem w kierunku Czeczota i doszedłem no prawie do tej miejscowości, która nazywa się Bojszowy. Um, I po prostu dzisiaj jest drugie, drugie podejście. Um, znowu będę szedł w kierunku Czeczota. Zamierzam pójść dalej niż poprzednim razem dotarłem. No i zobaczymy, co tu będzie się działo. Ważna rzecz, którą chcę powiedzieć, jest taka odnośnie tego szlaku, że pociągi nie jest łatwo tu złapać, nie w znaczeniu, że rzadko jeżdżą. Jak byłem tu ostatnim razem, to pojechały aż trzy pociągi w ciągu, nie wiem, może około trzech godzin. Więc to, co chcę powiedzieć, to to, że pociągi tym, na tym szlaku jest trudno złapać ze względu na um, zakrzaczenie, lasy, drzewa, które są, um, jakieś krzewy, które są wokół toru. Przy samym torze jest dużo krzewów i dlatego jest ciężko po prostu um, wykonać zdjęcie. I właśnie tutaj w tym miejscu, całkiem niedaleko stąd, tam kawałeczek dalej, jak poprzednim razem tu byłem, to stałem tam mniej więcej, stałem, zatrzymałem się na chwilę, właściwie szedłem. Było tak, że pociąg pojechał, gdy ja tam byłem, a tam są całkiem mocne właśnie krzaki. No i niestety Cóż, szczerze, no nie byłem w stanie po prostu normalnie tego pociągu złapać. To, co ja wtedy zrobiłem, to zrobiłem jakieś kiepskie zdjęcie. Też no kiepski film. Tylko tyle, że na popychu była druga lokomotywa, no to wtedy już bardziej swobodnie mogłem to zdjęcie zrobić. Także tak to wygląda. Nie przeciągamy, bo tu też nie chodzi o gadanie. Więc ja po prostu idę dalej w kierunku tam Czeczota. Tam na górze jest szlak, ja przyszedłem z tamtej strony. Teraz będziemy szli dalej. Zszedłem na chwilę ze szlaku, żeby przejść pod tymi mostami, tym jednym mostem i drugim wiaduktem. I teraz jedziemy po schodkach na szlak z powrotem i będziemy się kierować w dalszym ciągu w stronę Czeczota. Więc tutaj sobie wyjdziemy po schodkach i jesteśmy już przy szlaku. My idziemy w tamtą stronę dalej. I tutaj w tym miejscu y, jeszcze nigdy nie byłem. Dokładnie fizycznie w tym miejscu, żeby się znajdować. Ja dotarłem poprzednim razem nie do tych dwóch kratownicowych y, konstrukcji, tylko do jeszcze wcześniejszego wiaduktu nad ulicą. Także teraz pójdziemy dalej. Na razie nic jeszcze nie jechało. Zobaczymy. Mam nadzieję, że coś pojedzie. Um, także idziemy. Tutaj jakieś takie miejsce. My sobie idziemy dalej tam. Panowie, przed chwilą był spory alarm. Ja po prostu sobie szedłem, szedłem. Właśnie doszedłem do tego miejsca i nagrałem nawet dla was klip. Dokładnie w tym miejscu stojąc. E, krótki klip. No i nagle usłyszałem sygnał pociągu z tamtej strony. I no i wiadomo, już tutaj rozłożone wszystko, wiadomo, już czekam, ale jednak nie, jednak to był pociąg i pociąg jechał, słychać było później, że z tamtej strony przed chwilą było słychać pociąg, po prostu coś jechało w stronę Górek Ściernych od strony Bierunia Starego, coś tam jechało. Także tutaj był to fałszywy alarm, ale, ale ciśnienie się podniosło. E, Także dobrze, z powrotem jesteśmy w punkcie zero, poziom zero, e, więc nic, ja będę teraz zbierał te graty i będziemy kontynuowali podróż w tamtą stronę.
Się panowie, tak jak widzieliście, pojechał pociąg Gagarin, tak jak było widać. Także to jest bardzo fajne, bo nie wiedziałem, czy właśnie złapię tutaj coś innego niż, niż Stonka. Ponieważ jak byłem tu ostatnio, to na wszystkich pociągach jechały same S M czterdzieści dwa. Także bardzo fajnie, bardzo fajnie, że udało się. No i tyle. No i my kontynuujemy naszą podróż w kierunku Czeczott. No i już coś mamy, także to jest duży sukces. Udało się, jak już wiesz, złapać tego Gagara. No i ogólnie na tym szlaku jest tak, że jest on bardzo klimatyczny, więc jak najbardziej warto tutaj przychodzić. Jest on też słabo obfocony, że praktycznie nie widziałem za bardzo żadnych materiałów z tego szlaku, zwłaszcza w okolicy właśnie miejscowości Bojszowy, Jedlina. Nie ma tutaj za bardzo materiałów, dlatego też tutaj przyszedłem. No i też ze względu na to, że jest to bardzo klimatyczny szlak, jak sam widzisz. Więc ogólnie nie jest to najłatwiejszy szlak do focenia, ponieważ jest tutaj dużo łuków, zakrętów, gdzie po prostu nie ma, tak jak teraz, prostej. Teraz w tym momencie ja stoję na całkiem sporej prostej, że jak pociąg by jechał, to ja to zobaczę wcześniej, mogę na spokojnie się przygotować, ale widzisz, akurat jak jechał Gagar, ja wtedy byłem na łuku i to mocno utrudniło mi robienie materiałów, swobodne przygotowanie się. Tego nie było. Musiałem całkiem, całkiem na biegu się szykować i tak naprawdę ledwo zdążyłem. Więc tutaj idąc sobie tym szlakiem jest sporo miejsc, gdzie po prostu może jechać pociąg w... i tobie nie uda się zrobić materiału. Um, także nie jest to najłatwiejszy szlak do focenia, ale jest bardzo klimatyczny. Jest tutaj też dużo prostych jednak, tak jak mówię, gdyby teraz jechał pociąg, to na spokojnie go złapiemy. Um, ja tutaj się zatrzymałem tylko na chwilkę, żeby nagrać dla Ciebie ten e, krótki klip. E, no i my idziemy dalej e, tam w kierunku, um, w kierunku po prostu Czeczota. Tutaj pokażę Ci, tam jest całkiem ciekawe wzniesienie. Wygląda to ciekawie. Tutaj znowu obkrążałem most i teraz sobie wejdziemy po kolejnych schodkach, które tutaj wybudowano specjalnie dla nas. Idziemy dalej. Dotarliśmy do drugiego szlaku K W K Czeczott Oświęcim. Ta sieć trakcyjna jest nieużywana z tego co wiem. Nie mam pewności, ale takie są informacje, które mam. No i co? No, wyjeżdżenie jest spore. Wyjeżdżenie jest spore, podobnie. Wyjeżdżenie tutaj jest spore, podobnie jak na szlaku, którym szliśmy. Idziemy dalej w kierunku kopalni. Byłej kopalni.
Udało się nagrać trochę manewrów, e, także bardzo fajnie, jakieś kroki. Em, I stoimy tutaj dalej i czekamy na to, co będzie się działo w takim miejscu przy e, tym zakładzie całym. No i tyle, jeszcze odpoczywamy i za jakiś czas będziemy wracać.
Wracamy. Zimek, jasna cholercia, więc to jest pewien problem, ale w porządku. Myślę, że wszystko powinno się udać. Ciekawi mnie cały czas to, że pojechał tylko ten Gagar jak na razie, że poprzednim razem jak byłem tutaj, no to jechały trzy składy, tak jak mówiłem, może w ciągu trzech godzin, wszystko na stonkach Talboty, no ale było. A dzisiaj jestem również sporo czasu i pojechał tylko ten Gagar. Wiadomo, różnie to bywa. Fajnie, że w ogóle Gagar, że nie znowu jakieś stonki, bo to też jest pewne urozmaicenie w, w kontekście do tamtej, do tamtego wypadu. Dobra, będziemy kontynuowali podróż. My znowu tutaj chodzimy po schodkach. Przeszliśmy spory kawał, nic nie jechało. No i za chwilkę będziemy kontynuować. Już się zbliżamy do, oczywiście powoli, ale się zbliżamy do szlaku tego drugiego, wiecie którego. No i tu jest ten tor, po którym przejechał tylko Gagar. No i nic, my jedziemy dalej. No niestety nie wiem, czy, czy, czy będę tu, czy będę czekał. Nie wiem, czy dotrwam do pociągu, bo nie wiadomo, kiedy pojedzie pociąg. Pociąg może jechać za chwilę, może jechać za trzy godziny. Więc nie wiadomo. A jest mocno zimno. Głównym problemem jest mróz. Mm. Zobaczymy, no ja nie wiem. Dopiero przyszłem, co prawda, ale nie widzę tego. Nie widzę tego, że, że tutaj będziemy sobie czekać jakoś, jakoś długo. Raczej krótko. Yy, także no nic, no na razie jeszcze tutaj czekamy yy, i jak podejmę decyzję, że schodzę, no to to będzie koniec na dzisiaj. Yy, Ale no na razie jeszcze jesteśmy, zobaczymy, czy coś jeszcze się stanie. Trochę tam poczekaliśmy jeszcze, także fajnie, ruszyłem. E, idę już w kierunku autobusu powrotnego, także za chwilę ja schodzę ze szlaku. Będę na szlaku jeszcze no kilka minut, maksymalnie dziesięć minut. To jest ostatnie nagranie. Jeżeli oczywiście by jeszcze coś pojechało, to, to jeszcze się odezwę, ale na to szansa już jest znikoma. Także dzięki bardzo za oglądanie, yy, za wspólną wyprawę. No i do zobaczenia w kolejnym klipie.